Słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze y, taką akcję, że wylutujemy sobie tą, y, te kondensatory elektrolityczne. Jedyne, co tu będzie mi przeszkadzać, no to, no to yy, ta wtyka. Muszę ten przewód, też żeby ten przewód nam tutaj nie przeszkadzał, to sobie go wypiąłem. Oczyszczę z tego kleju takiego stabiliz-, to jest taki w celach stabilizacji, żeby może przypadkowo się nie wypięło. Widzicie, obklejone wszystko jest, żeby to nie dostawało po prostu y, żadnych drgań ewentualnych i żeby się to nie przemieszczało, żeby się nie... Dobrze, nieważne. Śmierdzi ten elektrolit strasznie. Tutaj mamy to. I ja sobie w tym momencie to odwrócę. One są trzy takie same. Wartości mają czterysta siedemdziesiąt mikro, sześćdziesiąt trzy wolty. One są trzy takie same. Tutaj mamy, tutaj mamy. I w zasadzie dobrze, troszeczkę topnika sobie tutaj nałożę. Tam lutownica, rozlutownica Z D dziewięćset piętnaście mi się już rozgrzała. To będzie, to będzie moment. To jest takie trio i wszystkie trzy wywaliły te kondensatory. Tylko sobie tutaj muszę wyciągnąć ładnie tą moją rozlutownicę. Gdzieś tam chyba to zaszło za daleko mi. O, puściło. No, będzie mi przeszkadzać. O dobra, teraz. Dobrze, odkładam. I one mi powinny ładnie wyjść już teraz. Jeden to już nawet wyskoczył. Drugi tak samo, a trzeci siedzi, bo ten klej go trzyma. O. I to są nasze śmierdzące elektrolity. Także to mamy wylutowane. Idę na poszukiwanie nowych i zobaczymy, w jakim stanie nam w stanie to jest się uruchomić. Także sprawdzimy. Idę na poszukiwanie elektrolita. Widzicie, sto pięć stopni Celsjusza, czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów i sześćdziesiąt trzy wolty napięcie przebicia, tak zwane. Na czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów to pojemność. Jakby ktoś nie wiedział. <laughs> Bo może i tacy się znajdują. Dobrze, działamy.